Okej, siemano wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. To jest taki krótki info filmik, w którym mam wam do zaprezentowania dzisiaj. Właśnie mi przyszły takie wlepki, sobie ostatnio za- zrobiłem. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to są takie po prostu naklejki, które sobie możemy naklejać. E, No i myślałem, że to mogłoby być taki coś mini, mini coś tam gadżet czy coś takiego dla każdego. E, Jeżeli ktoś chciałby sobie coś takiego zakupić, więc patrzcie, wygląda to mniej więcej tak. E, Z każdego rodzaju wlepek, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rodzajów wlepek. Jest po trzy wlepki, czyli, czyli tutaj mamy osiemnaście wlepek. E, I dodatkowo dorzucam do każdego takiego zestawu dwie wlepki od siebie, byle jakie. E, Losowo wybierane zazwyczaj, także, także e, tak to wygląda. E, Ile to kosztuje? Jaka, jaki jest koszt tego? Jed-, e, jeden taki pakiet, taki jeden pakiet kosztuje dyszkę, dziesięć złotych. E, Jeżeli ktoś chciałby zakupić, to wszystkie info do zakupu są w opisie. E, Wlepki wysyłam pocztą polską, więc na pewno będą szły, kurde, z tydzień, jak nie dłużej. E, Co jeszcze mogę powiedzieć? Co jeszcze? Oczywiście trochę wlepek będzie też do rozdania w jakichś konkursach czy czegoś tego typu na pewno. O, więc kurde, no co, ja zapraszam do kupna, bo naprawdę są fajne, całkiem fajnie wyglądają. Widzicie, mam ich sporo, więc myślę, że nikomu nie zabraknie. E, No i, i, i to by było chyba na tyle. Poza tym to zapraszam do Beyonda, G T A i, i do Outlasta. A tymczasem ja się z wami żegnam i tak wi-, jak widzicie. A jeszcze jakby ktoś chciał zamówić więcej niż jeden pakiet wlepek, to po prostu, e, zamiast dziesięciu złotych wpłaca dwadzieścia złotych, ale o tym wszystkim będę wpisał, mm, w opisie tego filmiku, także zapraszam serdecznie do czytania, oglądania i tak dalej i tak dalej. Ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.